Hej, witajcie. <clears throat> To jest mój pierwszy oficjalny filmik na kanale. W tym filmiku chciałabym Wam pokazać <clears throat> moje nowe LPS. Jednego to jest taka jakby podróbka, bo dostałam go, jak byłam na wyjeździe. Teraz, niedawno. I parę to są oryginały takie malutkie i Shopkinsy. A więc zaczynajmy. Pierwszym LPS-em jest taka mała różowa kaczuszka w pozie siedzącej, trzymającej się za brzuszek. Ma na głowie takie jakby polewę błyszczącą białą, brązowe oczka, żółty dziobek i łapki. Jest małą dziurką. Jest oczywiście z generacji. O! Z generacji czwartej małej. <clears throat> Jak to kto woli, można mówić piątej. Tak się prezentuje. Ma napis LPS. Drugą figurką jest taki paw. Jest on brązowy w kolorze takim czekoladowym, również z białą polewą, tak jakby polewą na głowie jest biała brokatowa. Ma fioletowe oczka, żółty dzióbek u nóżki, skrzydełka i różowe piórka. Ma napis LPS, ma dziurkę. Również z generacji małej czwartej lub piątej, jak kto woli. Ja będę mówić teraz w sumie piątej. Następnym LPS-em jest taka mała ryba. Niestety nie wiem, co to jest za ryba. <clears throat> Jest ona w stylu galaksji, jest fioletowo-różowa. Ma przezroczyste płetwy i ogon i to coś. Ma niebieskie oczka, jedną różową płetwę, jedną fioletową i kropeczki na twarzy i trochę na płetwach. Ma małą dziurkę, nie wiem, czy ją zobaczycie. O, teraz widać. Również z generacji piątej. Ostatnim pet shopem, który dzisiaj Wam pokażę, jest taka foka. Jest ona też również w stylu galaksji. Ma cały fioletowy ciemny tył, niebieski tutaj i kawałek różowego. Jest on również pokryty plamkami białymi. Ma miętowe oczy, lub jak to tam woli mówić na taki kolor. I ma dziurkę. Również generacja piąta.
Pierwszym Shopkinsem, który dostałam, jest taki torcik. Można tak to nazwać. Jest on różowy, tutaj z białą górą i białą polewą. Drugim Shopkinsem jest taki napój. On jest fioletowy, z ciemnym fioletowym napisem Shopkins i ma taką, w kamerze to jest taki biały, ale u mnie to jest taki jasno-różowy, tą pokrywkę. Ma zielony od środka. Następnym Shopkinsem jest taki żółty torcik z białą polewą, fioletowymi ozdobami i różową świeczką z ogniem. Następny to jest taki torcik ślubny, urodzinowy. Są jasno-różowe. Następna warstwa to jest ciemny róż z jasną koroną. Następnie mamy taką maskę, która ma takie srebrno-niebieskie okulary. Następnie mamy takie słuchawki, które są różowo-żółte i mają czarną ramę, tą górę. Następnie są takie świeczki, są one dwie razem. Są one niebiesko-białe z ogniem. Kolejnym jest taki napój. Jest bodajże to jakiś shake, ma ciemno-różową słomkę, różowe bąbelki i bardzo jasny, taki jakby pudrowy kubeczek. Następnym jest taki śpiwór, jest on fioletowy, w kamerze wygląda, jakby był niebieski. Jest on fioletowy z różowym środkiem i fioletowymi serduszkami. Następnym są takie budki różowe z zielonymi tutaj ozdobami i fioletowymi obcasami. Przedostatnim Shopkinsem jest taka piłeczka. Jest ona różowa, tak jakby przezroczysta i to jest tak, ma dwa zielone paski. Ostatnim Shopkinsem jest takie kółko brokatowe. Jest one złote z różowymi ozdobami. Do Shopkinsów również były dołączone takie dwa pojemniczki. Na sam koniec pokażę Wam tego pet shopa, którego dostałam na wyjeździe. Jest to taki piesek.
Jest on jasno-brązowy, z takimi ciastowymi uszami i ma kolor piękny przypieczony. Ma niebieskie oczy, białe, tutaj ja to mówię krawacik, czarny nosek. Nie ma niestety dziurki, nie można ruszyć główką. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał i że chociaż ktoś go polubi. I bardzo bym chciała Was prosić o zostawienie subskrypcji, lajka i dzwoneczka, żeby być na bieżąco. No, to pa! Jak Wam się spodobało i macie jakieś uwagi, to możecie pisać też w komentarzu. Pa!